Na uczestników Nocy Muzeów czekało wiele atrakcji. Szyb Maciej zorganizował wyjątkowe, bo w całkowitej ciemności, zwiedzanie z przewodnikiem. Race, flary, reflektory i świece dymne dodawały niesamowitych wrażeń podczas prezentowanego sprzętu wojskowego w Parku Techniki Wojskowej. Była to niepowtarzalna okazja do wykonania oryginalnych fotografii. Sztolnia Królowa Luiza i Kopalnia Guido również przygotowały ciekawą ofertę. Zwiedzający mogli przejść się najniżej położoną trasą turystyczną w górnictwie węglowym aż trzysta dwadzieścia metrów pod ziemią, a także usłyszeć najciekawsze historie przemysłu węglowego czy przepłynąć najdłuższym podziemnym spływem w Europie. Natomiast w Muzeum Miejskim w tę wyjątkową noc przygotowano ekspozycję tkaniny artystycznej pod nazwą Wątki Zebrane.
Wystawa ma charakter retrospektywny. Prace są z tego przedziału czasowego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy, najstarsza praca, a najnowsze prace to jest dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Także grupa obejmuje dwudziestu dwóch artystów, w tym niestety trzy osoby od nas już odeszły. To jest taki przekrój wszystkich technik, wszystkich sposobów wypowiedzi tkackiej, jakie uprawiała grupa. Grupa składała się z artystów i składa się z artystów, którzy pracują w różnych dziedzinach sztuki. Natomiast założenie grupy było otwarte i jedyną zasadą było to, że ktoś deklaruje, że lubi coś splatać ze sobą. W związku z czym ta formuła grupy pozostaje wciąż otwarta. Nie ma żadnych rygorów, jakichś ideogramów. Stąd jest ta nazwa przekaz, ponieważ ona jest bardzo pojemna. Mam wrażenie, że jest to taki smakowity kąsek do obejrzenia i do zachęcenia i uświadomienia sobie, że na Śląsku też działali artyści, którzy pracują w tkaninie unikatowej, bardzo szeroko pojętej oczywiście.
Skąd Państwo się dowiedzieli o dzisiejszej wystawie?
Oglądaliśmy program, jakie są atrakcje w, z okazji Nocy Muzeów i postawiliśmy na tutejsze muzeum, ponieważ no, ciekawi nas tutaj różna, różna taka artystyczna dusza związana z motkami, a tu właśnie taka wystawa jest. Także jesteśmy bardzo zadowoleni, że tu jesteśmy i nowe, nieznane artystyczne przeżycia mamy.
Te obrazy tutaj na maszynie szyte, oj, to jest po prostu jakieś nieprawdopodobne. Różne niesamowite rzeczy, te gobeliny, te właśnie te hafty, to jest coś nieprawdopodobnego, jakie talenty mają niektórzy ludzie i jak te talenty się przekuwają na takie piękne wyroby i że możemy to tutaj zobaczyć.
Naprawdę zachwycające są te dzieła artystów i do, muszę powiedzieć, że doceniam naprawdę pracę, bo to jest rzeczywiście takie powolne, Cierpliwe, długotrwałe, skomplikowane wzory to naprawdę nie są łatwe, żeby to wykonać. Sama próbowałam też nieraz robić makramy. Wystarczy jeden błąd i od razu wszystko widać. Jest naprawdę bardzo fajne, bo jeszcze można przy okazji pooglądać, jak się robi coś. No sama nieraz no, próbowałam i wiem, że niektórych to bym rzeczy się nie podjęła.
Z okazji właśnie Nocy Muzeów czy, czy jakichś innych imprez coś się dzieje, właśnie połączenie i tego spektaklu nawiązującego tematycznie do nici, powiązań, sznurków, wełen i różnego rodzaju techniki, które, które można sobie zobaczyć.